U północno-zachodnich wybrzeży kontynentu amerykańskiego znajdują się niezwykłe, tętniące życiem lasy wodorostów. Pozostawione same sobie jeżowce niszczą wodorosty, prowadząc do wyjałowienia dna. Ale jeżowce mają wroga, który zażarcie broni swojego otoczenia. To dwumetrowy, drapieżny zębacz długi. Jest równie żarłoczny, co brzydki. Lata rozgryzania bardzo twardego pokarmu zużyły jego zęby. Mimo zabójczych szczęk i przerażającego oblicza, zębacz jest romantykiem. Oto obiekt jego westchnień – czerwona dama. Zębacze długie są wiernymi partnerami. Samica właśnie wraca do domu. Zatrzymuje się u boku samca. Razem tworzą wspaniałą parę. Ale już niedługo ktoś do nich dołączy. Dorosłe zębacze lubią małe jamy, ale w pewnych okresach robi się w nich tłoczno. Samica zębacza składa nawet dziesięć tysięcy jaj.
Przetrwa tylko kilka młodych. Pójdą one w ślady rodziców i zostaną domatorami.